Ale bardzo się cieszę, że Państwo przybyliście. Oczywiście spotkanie jest otwarte wciąż na nowych członków, sympatyków Platformy Obywatelskiej, ale też na osoby, które chciały skorzystać z tego publicznego zaproszenia na dzisiejsze otwarte spotkanie, podsumowujące w pewnym sensie 500 dni dotychczasowej kadencji rządów Donalda Tuska, rządów koalicyjnych. Bardzo się cieszę, że w tym dzisiejszym spotkaniu zechciał wziąć udział i tak naprawdę będzie w pewnym sensie nam tutaj przekazywał informacje poseł Platformy Obywatelskiej pan Jan Musiał, którego witam bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, witam również serdecznie oprócz członków i sympatyków Platformy Obywatelskiej, tak naprawdę chyba wszyscy jesteśmy sympatykami, w większym lub mniejszym stopniu nie zamierzam Państwu absolutnie niczego narzucać. To dobry też moment do tego, żeby Państwa poinformować, chociaż nie chcę tego faktu łączyć z dzisiejszym spotkaniem i nie taką to będzie miało formułę, że zostały już zatwierdzone listy Platformy Obywatelskiej do Parlamentu Europejskiego, co nie jest też przecież tajemnicą, kandyduje w tych wyborach. Oficjalne otwarcie kampanii będzie prawdopodobnie w ciągu najbliższych dni, natomiast już dzisiaj chciałem wszelkie niedopowiedzenia, niedomówienia rozwiać, potwierdzając, tak, kandyduję. Jeżeli już pozwolicie Państwo na siedząco, Panie pośle, pan prosił o trudne pytania, więc ja zacznę od razu. O tym, co nas interesuje, to co żeśmy już wzmiankowali. Co z łącznikiem bocheńskim? To jest dla nas problem jako dla samorządowców, jako dla mieszkańców Bocheńszczyzny istotny. Pan ma ten temat również blisko przetestowany na poziomie powiatu brzeskiego. No, temat jest bardzo prosty. 70 milionów trzeba położyć na stole, żeby zrealizować, mówię w cudzysłowie, quasi obwodnicę wschodnią Bochni, bo ona zapewnia pomiędzy węzłem bocheńskim a drogą krajową numer 4 łączność, która została już na poziomie powiatu bocheńskiego, miasta Bochni i gminy Rzezawa. Została ta trasa wspólnie ustalona, żeby była maksymalnie w niewielkim stopniu naruszała interesy ekonomiczne, ale również zdrowotne mieszkańców. Jest zgoda, są pewne prace poczynione we współpracy z województwem małopolskim. Brak tylko takiej solidnej deklaracji dotyczącej sfinansowania tego przedsięwzięcia, gdzie trzeba przyznać nawet PKP, państwo w państwie, zadeklarowało partycypację finansową przedsięwzięcia, no ale dla Generalnej Dyrekcji 70 milionów złotych to promil w budżecie realizowanych inwestycji. Proszę powiedzieć, czy i w jakim ewentualnie zakresie moglibyśmy tutaj oczekiwać jako mieszkańcy, jako samorządowcy, jako mieszkańcy powiatu bocheńskiego pomoc, tak żeby to popchnąć do przodu?
Ja na początku chcę zdementować lansowaną teorię przez niektórych nawet posłów publicznie, że w związku z problemami ze zjazdem w Brzesku i w Bochni najlepiej byłoby wymyśleć dla pogodzenia tych dwóch stron i to załatwiło sprawę zjazd w Rzezawie między Bochnią a Brzeskiem. Tak słyszeliście Państwo. Ja już nie mówię, czy w Gorzkowie, ja już nie mówię, czy to byłoby możliwe ze względów nawet praktycznych, czy innych, własnościowych i nie tylko, bo taka analiza nie została przeprowadzona, ale o takiej idei, jeżeli mówimy realnie i mówimy rozsądnie i chcemy rzeczywiście pojmować inwestycje, jakie będą realizowane, można było mówić 15 lat temu, a nie dzisiaj. Następna sprawa, ja się spytam tutaj pana starosty, bo czy ta trasa, o której pan wspomniał, ta wschodnia, przy dogadaniu się samorządów, jest już decyzja lokalizacyjna, czy to jest na razie idea? Bo to jest też ważne. Czy to jest na razie narysowane na mapie, nie ma jeszcze jakaś kreska i wiemy, którędy ten łącznik pójdzie, ale jeszcze nie ma decyzji o zezwoleniu na inwestycję drogową, ani decyzji lokalizacyjnej. Nie ma z tego, co rozumiem, tak?
Jeszcze nie ma. Obecnie jesteśmy na etapie realizowania porozumienia pomiędzy samorządami powiatowym, miejskim oraz samorządem wojewódzkim związanym z zaplanowaniem przebiegu tej trasy i z przygotowaniem dokumentacji technicznej. Natomiast zgodnie z naszymi przewidywaniami w roku 2010 mamy taki gotowy projekt na stole i to jest właściwy moment, w którym mogłyby już być zabezpieczone środki w ramach budżetu Generalnej Dyrekcji.
Pojutrze albo w czwartek prawdopodobnie spotykam się z generalnym dyrektorem Dróg Krajowych i Autostrad, bo byłem w Regionalnej Dyrekcji Dróg Krajowych w Krakowie i proszono mnie więc jako posła, ponieważ ostatnie decyzje nas bardzo niepokoją. A teraz dowiaduję się, że nowy generalny dyrektor powiedział, że dla całej Polski musimy ustalić te same standardy, na razie nie ma mowy o finansowaniu łączników. Taka jest ostatnia decyzja w ogóle w Polsce przy autostradach. Łączniki będą w gestii samorządów, unijnych pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. Więc wybieram się z posłem Czerwińskim, bo on ma tu większe możliwości ze względu na pełnioną funkcję, przekonywać dyrektora Regionalnych Dróg Krajowych i Autostrad, znaczy Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w Warszawie do tego, żeby Brzesko, Bochnię potraktował inaczej w związku z zapewnieniami poprzedników, które były jasne i nie wiem jak w stosunku do Bochni pan dyrektor Rabciak, ale tu mamy na piśmie wiele potwierdzeń, że finansowanie w Brzesku drogi na południe, bo na północ nie.
Powodzenia.
Na północ to już samorząd miał finansować województwa, w części my, w części inni.
Więc miało być zapewnione. Dlatego chcę powiedzieć jedno. Będę zabiegał o to, będę walczył, ale czy mi się to uda, czy nam się uda razem z posłami przeforsować to, bo już minister Grabarczyk o tym wie, trudno mi powiedzieć. Za 2-3 dni będziemy wiedzieć, co z finansowaniem łączników w Polsce. Więc jeszcze dwa słowa na temat Brzeska. W Brzesku o tyle sytuacja jest prostsza, ponieważ łącznik na południe w kierunku Nowego Sącza, powiecie Państwo, że droga 75 na Nowy Sącz w Brzesku od ronda to jest droga krajowa. Należy do dróg krajowych, czyli podlega Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych, tak jak czwórka. Więc w Brzesku bezpośrednio łącznik będzie drogą krajową. On nie będzie drogą powiatową, miejską czy wojewódzką, tylko cały łącznik 3-kilometrowy, to nie jest duży, będzie już drogą krajową nawiązujący się do drogi krajowej na Nowy Sącz. I o tyle sprawa jest prostsza przy argumentowaniu, że Generalna Dyrekcja powinna ten łącznik w 100% sfinansować. U Was ten łącznik może okazać się, nie wiem jaką drogą docelowo będzie.
No to będzie na pewno drogą wojewódzką, stąd w dużej części będzie finansowany przez samorządy, między innymi samorząd województwa.
Marszałku.
Natomiast no, tutaj to, że będzie łącznikiem z drogą krajową numer 4, no i koszty są ogromne, tutaj będzie się również włączać w to, będą się włączać Polskie Koleje Państwowe, to Generalna Dyrekcja, mówię i zarówno ustami wiceministra Rapciaka, jak i wcześniej dyrektora Rapciaka, a później dyrektora Grygi, potwierdziła, że jeżeli tylko takie możliwości będą prawne, to będzie uczestniczyć w finansowaniu.
Czyli autostrada z tymi węzłami, które się nawiążą do istniejących dróg, zostanie wybudowana wcześniej i samorządy, wszyscy zostaniemy w Brzesku, w Bochni z wielkim problemem, nie wiem na jak długo, na rok czy na dwa, że będzie zjazd z autostrady i nagle się wpadnie w jakąś zrujnowaną drogę, by dojechać do centrum Bochni czy do czwórki. Tak samo w Brzesku.
Tak będzie.
Jestem bardzo mile zaskoczony, że taka dzisiaj jest frekwencja, że tyle Państwa dzisiaj no, swój czas przy pięknej pogodzie poświęciliście na to spotkanie. Jeszcze raz serdecznie Państwu dziękuję.